Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak y, dzielę rodziny y, nieleczone, czyli rodzinę L zero. Y, podzielę ją, podejrzewam, na trzy, na trzy odkłady zrobię. Y, I od czego, od czego zacząłem? Y, zacząłem od tego, że podzieliłem, miałem trzy korpusy w ulu i chcąc uzyskać dobre mateczniki, postanowiłem właśnie wyhodować je z jajeczek. Miało, miało to być tak, że będą mateczniki rojowe, ale niestety chyba się bym nie doczekał w tym roku, więc postanowiłem zrobić je samemu. Przedzieliłem ul kratą odgrodową, tak żeby na jednym korpusie została tylko matka, a na reszcie czerw kryty, żeby tak był, czyli po, po siedmiu dniach mamy czerw kryty i korpus z czerwiem właśnie tym został umieszczony na górze. Strzepałem tam pszczołę z karmicielki oraz jakieś tam karmicielki, pszczołę lotną i tam tak, żeby było dużo tej pszczoły właśnie w tym korpusie górnym. Dodatkowo pszczoły same latając, wybierając ten, wybierają ten górny, wybierają ten górny korpus, więc jest ich tam najwięcej po prostu. Dodatkowo przynoszą dużo nektaru, także przy podziałach ułatwia to sprawę, nie trzeba wtedy takich rodzinek mikrokarmić. No i co? I zobaczymy, jak tam się sytuacja ma, czy te mateczniki są, czy nie. Wtedy co parę dni spra- temu sprawdzałem, były mateczniki jeszcze nie zesklepione wtedy. Teraz powinien być już czternasty dzień. Także myślę, że jest to czas już na to, żeby zrobić właśnie te, te odkłady na, na tych matecznikach. Także na razie pauza. Tak więc przystępujemy do działania. Mam nadzieję, że coś z tego będzie, że, że mateczniki są na wygryzieniu, a nie, że matka już się wygryzła, że się spóźniłem. Bo takie obawy też były. Pszczoły na razie odłożę na bok. Pierwsze sprawdzimy, czy te mateczniki w ogóle są. Tak, żeby na darmo nie przekładać ramek.
Zrobiłem to najprostszą metodą, jaką się dało. Nie przekładałem żadnych larw. Mam nadzieję, że niczym to nie przeszkodzi. Mateczniki po prostu wytnę, wytnę i włożę do tych ramek, które będę przekładał. Pszczoły przyniosły sporo miodu, widzę. Jest tutaj pszczoły sporo. One mi się przydadzą. Zobaczymy, jak to tutaj będzie. Na razie takie strzepnąłem stąd, ale one i tak wrócą do tego gniazda na razie. Kwitła niedawno, jeszcze kwitnie malina, także pszczoły miały z czego przynieść miodu. Tutaj widzimy piękny miód. Dalej już jest czerw na wygryzieniu. No ale przejdźmy do meritum. Tak czułem. Wiedziałem, że to by było zbyt piękne. Już matka się jakaś wygryzła. I cały misterny plan, wiadomo jak to bywa, jak to się mówi, poszedł daleko. Czyli wychodzi na to, że, że będzie jeden, jedna rodzina, a nie pięć, tak jak miało być. Miało być, być czternasty dzień, okazało się, że nie wiem, możliwe, że były upały i matki wyszły trochę wcześniej. No albo po prostu larwy były jednak nieco starsze niż myślałem. No ale w takim razie, w takim razie zrobimy jedną, no jeden silny odkład po prostu. To sprzyja, znaczy ogólnie w tych ulach, jedna druga warszawska, warszawskie poszerzany, nie można zimować pszczół na jednym korpusie, bo ramka jest zbyt niska i pszczoły jakoś to, jakoś się źle uwiązują wtedy. Dlatego pszczoły i tak odkłady trzeba doprowadzać do takiej siły, żeby zajmowały chociaż te trzy cztery ramki na górnym korpusie i na dolnym. Także zbyt małych odkładów też nie można robić, ale mam, miałem nadzieję, że tych matek się po prostu więcej unasieni, bo jak jest tylko jedna, no to już jest szansa, że, że po prostu Że się po prostu nie unasieni. Zaraz zobaczymy, może chociaż ją znajdę. Zobaczymy, co to wyszło. Może się okazać, że to jakaś mały prypeć wyszedł, a nie matka. No ale tak w życiu bywa. Na razie jej nie widać, bo będę musiał się cofnąć. To ta ramka z, z matecznikami, które były. Tu mamy raz, dwa, dwa, trzy, cztery. Ale nie widzę matecznika, z którego wygryzła się matka. Tutaj pszczoły oddzielone są folią, także nie powinno, nie powinno się nic tutaj dziać, że pszczoły się tam zwąchały czy coś i zgryzły mateczniki. No jest jakaś matka, ale szczerze powiedziawszy, to jest jakaś bardzo mała matka. Bardzo możliwe, że przegapiłem, albo pszczoły jeszcze znalazły jakąś... Yy, znalazły... Komary nie gryzą. Czy pszczoły znalazły jakąś starą, starą larwę i na, zaciągnęły jeszcze ten matecznik po prostu na nim. Nie ma sensu trzymać takiej małej matki. Trzeba będzie po prostu yy, zrobić to jeszcze raz. Szkoda tych pięciu mateczników. No ale trudno. Na razie pauza. O, jest tutaj ta matka. O, proszę popatrzeć. Ona jest jakaś taka... O, tutaj się chowa. Nie wiem, czy widzicie. O, taka malutka ta matka jest. Nie wiem, dlaczego ona wyszła taka mała.
Na razie ją przełożę, tą ramkę, i zobaczę, co się dzieje dalej. Troszkę jestem podłamany tą samą sytuacją. No bo miały być piękne matki, czekałem dwa tygodnie. A tu się okazuje lipa. Pszczoły jest sporo, ale teraz już są takie zmobilizowane będą, jeżeli będę miał jeszcze raz taki dobry starter. Może tym razem, drugim razem dopiero wyjdzie. No nic, pauza na razie. Zobaczmy, co się dzieje na dole. Może akurat znajdę taką ramkę, którą będę mógł podstawić z jajeczkami, chociaż raczej wątpię. Nie chciałbym już dłużej czekać z tym wszystkim, bo to i tak już się teraz przeciągnie. Pszczoła mi się zestarzeje w pakiecie. A może akurat jakieś mateczniki rojowe będą. <laughs> Mamy miód. Tutaj są larwy. Tutaj zdecydowanie jest większość młodej pszczoły, po prostu stara pszczoła leci wysoko i ona trafia do tamtego pakietu, do takiego pakietu właśnie, do tego startera. To widać ewidentnie. No i jest pięknie zaczerwiona rameczka.
Zasiana od góry do dołu. Jest jakaś jedna stara larwa. Stara larwa. Yy, tutaj w tym miejscu. Ale ją się wykasuje i zostaną same jajeczka. Także może nie będzie tak najgorzej. Tutaj widać, że są już jakieś jedno-dwudniowe larwy. Zobaczymy, może znajdę jeszcze coś lepszego niż ta ramka. Jak na razie nic lepszego nie ma. Zaraz zobaczymy jeszcze w dolnym korpusie. Nie, tutaj jest miód.
Ta matka już jest trochę stara, ona nie czerwi tak jak powinna widocznie, ale coś może się znajdzie. Tu też są larwy, ale to są też starsze larwy. Tutaj jest taka sytuacja, że mamy, y, mamy tutaj jajeczka i dodatkowo jest wygryzający się czerw. Tu, tutaj też mamy jajeczka, co to jest dobrą opcją. Larw żadnych nie widać. Także ta ramka będzie pewniejsza niż tamta wcześniejsza, ponieważ tam już są y, starsze larwy. Y, mogą być dwudniowe nawet. Także nie chciałbym ryzykować kolejny raz, że wyjdzie jakiś prypeć. I tą ramkę włożę tam do startera tym, tym razem. Także tu ścieśniamy. Może zamienię ramkę jedną. Albo nie, bo zrobię za duży bałagan tym razem. Stawię im tutaj pustą ramkę.
Taką pustą rameczkę wstawię. Oj, to zrobiłem. Folia. Tamta matka została zlikwidowana, ta malutka, bo to nie ma sensu trzymać takiego czegoś, tym bardziej w rodzinie, która ma być nieleczona. Stawiam tą ramkę w środek. No i zobaczymy, co się będzie działo. Niestety nie wyszło nic tym razem, no ale spóźniłem się albo wyszedł po prostu jakiś matecznik, o którym nie miałem poję- pojęcia. Troszkę rozsunę te ramki. Lekko. No i tyle na razie. Dziękuję za uwagę.